Czasem najgorsze piekło nie zaczyna się od krzyku, tylko od chwili, w której ktoś powoli odbiera ci siebie, krok po kroku. Tak właśnie wyglądała historia Renaty. Wyszła z domu, gdzie miłość była warunkowa, trafiła na mężczyznę, który zobaczył jej rany i wykorzystał je do końca. Izolacja, szantaże, przemoc, samotne noce w samochodzie w 7. miesiącu ciąży. To nie są sceny z filmu, to realność tysięcy kobiet, które wierzą, że jeszcze chwila i on się zmieni. A to właśnie ta wiara trzyma je w miejscu, w którym niszczeją. I to prowadzi do drugiej części tego, o czym dziś mówię. Bo wielu z nas myśli, że jeśli narcyza zdemaskujemy, jeśli powiemy mu prawdę prosto w oczy, coś w nim pęknie, że zrozumie, zatrzyma się. Ale prawda jest niestety brutalna. Konfrontacja często kończy się jeszcze większą furią, atakiem i zemstą. Dlatego dzisiaj opowiem o dwóch rzeczach. O godzinie 15 pełna historia Renaty na kanale. Prawdziwa, bolesna, bez fikcji. A o 19 odcinek o tym, dlaczego konfrontowanie narcyza jest pułapką i co zrobić zamiast tego. Dwa filmy, dwie perspektywy, jedna prawda. Masz prawo się chronić. Zasubskrybuj mój kanał, żeby tego nie przegapić. Do usłyszenia.